Uwaga! Film przedstawia fikcyjne wydarzenia z realnymi postaciami. Wszelkie prawdopodobieństwo do osób żywych jest jak najbardziej zamierzone. Żadne zwierzęta nie zostały skrzywdzone podczas robienia tego filmu. A nawet jeśli, to chuj im w dupę. Jeśli nie podoba się, to wypierdalać. Dla bezpieczeństwa proszę nie pokazać filmu dzieciom, katolikom i pedałom. Dziękuję.
Cholera, jechać na takie zadupie, żeby odwiedzić grób stary. Przestań. A co, boisz się? Przestań. Idą po ciebie, Baś. Przestań. Idą po ciebie, są na pale. Spadać. Stoi!
To się wątpię, że że mało.
Nie bój się. Już po wszystkim rozjechałem tego bydlaka. W ogóle jak masz na imię, mała? Kamil, patrz, ona jest w szoku, nic nie mówi. Kurczę, co się z nią stało?
To weź ją plaśnij na otrzeźwienie.
Kamil, zabierz ją do domu, ja się zajmę tym zombiakiem. Niech was wszystkich szlag trafi, pieprzone stwory.
Jest tu kto? O ty w mordę walony!
Czego ryja drzesz?
Co jest, madafaka?
No co?
Słuchaj, co ty tu robisz?
No srać mi się chciało, drzwi były otwarte, to wszedłem.
Ej, co tu się dzieje? O, Tomek, co ty tutaj robisz?
Eee, wpadłem za potrzebą. Przecież to wieś, jesz się czy podetrzeć?
Nie, czekam aż wyschnie.
Słuchaj, mamy mało czasu. Straciłaś przytomność i teraz się obudziłaś, więc mi wszystko teraz musisz opowiedzieć.
Bo Rafał się nabił na grób.
Kto?
No Rafał.
Kto?
No Rafał.
A ten Rafał to był twój mąż?
Nie, mój brat.
Brat czy mąż?
Brat. A kiedy się uciekli z tego na psychiatrycznie chorej, to byś miał puszki nie rozłożki.
Wsłuchałem się w to, co mówisz. I wiem tylko jedno, że jest to smutne. <laughs>
A dlaczego się śmiejesz?
Dobra, zamknij mordę. Jak tam sytuacja, Kamil?
Niedobrze, nadchodzą ze wszystkich stron.
To za słabe, żeby wyważyć drzwi, ale mogą wybić okna. Musimy je zabezpieczyć.
Nie rozumiem.
Chodzą zupełnie jakby miały... Miały...
Polio?
Co?
Porażenie dziecięce.
Aha. Jest ich coraz więcej. Macie jakieś giwery?
Pójdę się rozejrzeć po domu.
Nie rozumiem.
O, strzelba. O, telewizor. Mam telewizor.
Dawaj go tu.
Nie wiadomo, co jest przyczyną ataku potworów, które chodzą jak miały... Miały...
Polio!
Polio? Tak, polio. Nieznane jest też ich pochodzenie. Minister kultury twierdzi, że są to biedne dzieci z Ukrainy poszukujące chleba ze smalcem. Potwory te żywią się nie tylko smalcem ze skwarkami, ale także ludzkim mięsem. Prosimy ludzi o zachowanie spokoju, a także zamknięcie się w domach. Należy strzec się ludzi, którym widać wnętrzności, a także można u nich zauważyć spore krwawienie z twarzy. Podobno ludzie ci mówią mu.
Dajcie mi właśnie pełną walę.
Płacie na mordę. Wiecie co? Idę do kuchni zrobić coś do żarcia. No. Znalazłem w kuchni pistolet z jednym magazynkiem, ale na szczęście to mam. Znalazłem kilka naboi do strzelby.
Nie wiem, czy wiecie, ale przed domem stoi kasza.
To nasz.
Ale nie ma co próbować, jest w nim tak mało paliwa, że kurczę nie dojedziemy nim do miasta.
Przecież w stodole jest benzyna!
A mnie się kupę chce, weźcie coś wymyślcie.
Jędrek, podaj gwoździe! Zaraz tu wejdą!
Cholera, nie ma gwoździ!
Smak, smak, smak. Wylądował już kosmiczny smak. Star, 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 kosmiczny snupków czar. Na gwiezdne smaki nic nie poradzisz, musisz zajadać choćbyś pękł. Star food smaki, spróbuj. Genialne!
Cholera, nie ma gwoździ! Tomek, odsuń się od okna! Ej, suchy, nic ci nie jest? Aaaa! Ech, ech, ech.